Witam Państwa bardzo serdecznie w Centrum Spotkania Kultur, miejscu, w którym dzieje się kultura. Nazywam się Paulina Okoń, a dzisiaj mam przyjemność gościć Roberta Kuśmirowskiego. Cześć.
Cześć, witaj. Dzień dobry wszystkim.
Miło Cię widzieć, zwłaszcza że mieliśmy już okazję rozmawiać w podobnym formacie tutaj w Centrum Spotkania Kultur, zaraz przed tym, jak odbyła się Twoja wystawa alternatywnego projektu architektonicznego Teatru w budowie. Zadałam Ci wtedy takie trudne pytanie, ale bardzo je lubię. Kim dla Ciebie jest Robert Kuśmirowski? Ale teraz bym chciała zapytać, kim dla Ciebie jest Udo Wolfram?
<clears throat> Udo Wolfram. Potrzeba osadzenia swojej działalności muzycznej, czyli żeby nie mnożyć, nie próbować łączyć sztuk wizualnych z sztukami muzycznymi od chyba 89 roku XX wieku, jakby no w tym jestem osadzony. Bardzo jest mi bliska sytuacja muzyczna działająca w oparach trochę muzyki generatywnej, również tej, która bada pewne zjawiska fizyczne. I uznałem, że Udo Wolfram będzie to pewne alter ego, pewien mój nick, by móc przynajmniej w tej branży, w tym środowisku nie mieszać tych dwóch nazwisk, a występować pod tak zwanym dedykowanym. Uważam to za higieniczne, by móc funkcjonować na dwa fronty, na dwa bieguny, bo to naprawdę jedno i drugie się wielokrotnie łączy. Sam się zastanawiam, jak wtedy podpisywać w ogóle takie działania. Często jest to Udo Wolfram i w nawiasie pełne imię, nazwisko autentyczne. Ale tak jak powiedziałem, czuję się wtedy w pewien sposób z zachowaniem higieny, że te dwa światy są w jakiś sposób oddzielone, tak jakbym miał dwa pokoje.
Mhm. Czy twoja sztuka jest bardzo, bardzo wyjątkowa? To jest <laughs> bardzo rzadkie określenie w stosunku do tego, jak naprawdę niezwykłe projekty tworzysz i twoja innowacyjność też jest godna podziwu. Twoje projekty, twoje wystawy i wszelkiego innego rodzaju działalność artystyczna też jest bardzo imersyjna. Czy nie jest to troszkę dla ciebie takim ograniczeniem, rozdzielanie tych dwóch osobowości na dwa różne działy sztuki?
Raczej nie, bo troszeczkę zaniedbałem działania muzyczne, wchodząc w świat wizualny
Mhm.
i przez 20 lat Dzięki sztukom wizualnym udało mi się doprowadzić do większych wynurzeń, nawet do rejestracji albumów na nośnikach winylowych, poprzez to, że w muzeach bywa większy budżet, będąc w działaniach muzycznych na gruncie tutaj lubelskim, można było ewentualnie marzyć o tym, że po koncercie zostaniemy wynagrodzeni w barze jakimś kuflem. I to był maks gromadzenia pewnego budżetu, by móc zainwestować w sprzęt. To dzięki sztukom wizualnym udało się nagromadzić tyle sprzętu, że po 20 latach postanowiłem zrealizować coś, co na początku było nazwane Audiomatic, ale wiedząc, że to raczej będzie fonia, to uznałem, że Phonomatic warto by było w Lublinie osadzić i szukałem miejsca. Padło na Centrum Spotkania Kultur. Celowaliśmy na minus drugie piętro gdzieś w anturażu, w atmosferze może paneli kontrolnych, rur i wentylacji, pewnej takiej technicznej oprawy, by z moją scenografią tam się wpisać. Ale po rozmowach z Michałem Mirosławem udało się zaproponować coś takiego jak obecna ta galeria, dawna galeria sztuki na parterze. Trochę zdziwiony, że podczas grania i koncertowania będzie to tak zwane drzwi otwarte, czyli można będzie doświadczać tego, przechodząc tylko korytarzem. Takie otwarte studio ma to też inny charakter, co skłania i zaprasza osoby przychodzące, a czasami nawet zainteresowane, które może w przyszłości zostaną w tym temacie i będą kontynuowały nasze spotkanie kompozytorskie, czy też właśnie osób, które działają w obszarze muzyki generatywnej.
Jako Udo Wolfram tworzysz też, powiedzmy, własny trochę gatunek muzyczny. Chciałabym, żebyś troszeczkę mi więcej o nim opowiedział, bo nie dla wszystkich te nazwy są oczywiste, zwłaszcza że podchodzisz bardzo badawczo do wykonywania, odkrywania muzyki i przedstawiania jej.
Mam nadzieję, że będąc w Centrum Spotkania Kultur przy projekcie Phonomatic Studio w Lublinie, będę mógł kontynuować coś, co zacząłem, będąc pracownikiem naukowo-dydaktycznym na UMCS-ie Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie, gdzie faktycznie prowadzę taką działalność i zajmuję się tonacjami solfeżowymi. To jest zakres częstotliwości, który wpływa na nasz komfort życia, czyli na zdrowie. Jedne częstotliwości niszczą nasze komórki, a drugie nawet odradzają. Wszystko zależy od tego złotego balansu i odpowiedniego zakresu wspomnianej częstotliwości. Będąc z odpowiednią aparaturą w pewnym studiu, na przykład na Wydziale Fizyki czy na Politechnice Lubelskiej, jesteśmy w pomyśle, by sprzężyć te siły, by zbudować urządzenie rejestrujące nieskazitelną tą częstotliwość, która będzie mogła nam towarzyszyć wieczorem, na przykład podczas snu, by móc progowo konsumować takie kompozycje muzyczne. Ale wracając do pytania, to tak naprawdę jestem podróżnikiem, czyli muzycznie podróżuję po latach, w których nie dane było żyć. Czyli do początku muzyki elektronicznej, zanim się pojawiły pierwsze instrumenty. Pierwszymi instrumentami tak naprawdę były urządzenia medyczne, a później wojskowe, czyli militarne, do nasłuchu i nadawania komunikatów. Gdyby nie wojny, rozwój radiofonii i telewizji w ogóle by nie był taki, jak dzisiaj możemy go doświadczać, bo ogromne budżety powodują, że i oczywiście na siłę sprowadzone siły badawcze, czyli naukowcy z rodzinami, to powodowało, że był komfort spędzenia czasu nad wynalazkami i udogodnieniami w tym zakresie. To było ciekawe, że bardzo szybko, jeszcze przed II wojną światową, pracę nad przesyłaniem wiadomości, generowaniem zakłóceń lub sprowadzanie wiadomości, powiedzmy minutowej, do kropki, wysyłanie tej kropki, potem tą kropkę odbiornik B mógł znowu wydłużyć. To są takie ciekawostki, które mi się karmiłem, będąc młodzieńcem. Słuchałem też ojca, bo zajmował się łącznością. Mama również pracowała w telekomunikacji i przy łącznicach, przy rozmowach. W Phonomatic Studio mamy taki jeden mebel, który jednocześnie w tym samym czasie mógł doprowadzić do kilkudziesięciu rozmów i można było to mieć wszystko na odsłuchu w słuchawkach. I podróżując w lata, w których nie mogłem żyć, konsumować tego zjawiska, tych środowisk, które były no, pionierami, jeśli chodzi o dzisiejszą muzykę elektroniczną. Bez nich nie byłoby nas, ale nabywanie urządzeń, które były z 50., 60. lat i próba wybudzenia ich jeszcze raz do życia, to jest pewien rodzaj emocji i pewnego przeżycia, który próbuję doświadczyć, który próbuję jeszcze raz, do którego mogę jeszcze raz zawitać i to powoduje, że wychodzą brzmienia i pewne kompozycje, które są takie, a nie inne. Można je posłuchać właśnie na dwóch winylach, które udało się wydać w ostatnim czasie. Jeszcze jeden bardziej z muzyką postindustrialną, która no, ma w sobie jakąś energię, na pewno nie z lat 60., 70., tylko bardziej prowspółczesną. To jest taki mój odpowiednik, że szukam emocji, energii, która mnie tam najbardziej znajduje. Zabieram ją do współczesności i się dzielę. Przez to też mogę w jakiś sposób przewidzieć przyszłość muzyki, bo nie obce mi są też nowości. Zapraszane osoby najczęściej będą korzystały z tych nanotechnologii, które dziś są sprzęgane do dźwięków, chociażby tak dziś w tym roku omawiana sztuczna inteligencja, która naprawdę robi też dużo dobrej roboty i warto by jej się przyjrzeć, czy też zaprosić do wystąpień.
W twojej twórczości jest taki silny element powrotów do jakichś korzeni, do grzybni, do tych przodków. I też w kontekście koncertu, który się zbliża 16 grudnia, chciałam zapytać, czy ten motyw taki przewodniczący twojej twórczości wynika z tego, że jesteś może sentymentalnym człowiekiem, czy to jest jakaś taka fascynacja po prostu przeszłością?
Myślę, że jedno i drugie i trzecie, bo też człowiek w pewnym komforcie twórczym szuka wyzwań. Gdy te możliwe do osiągnięcia stały się już częścią mojego życia, szukamy tych niemożliwych, czyli w tych czasach, których mnie nie było. Zbieranie mozolne poszczególnych elementów, by je połączyć i żeby zadziałały, czy połączyć tak historię, by je odtworzyć, tak jak będziemy mieli przyjemność już 16 grudnia uruchomić projekt Paraobrzęd Głosy Przodków, gdzie w domniemaniu pewne pieśni tak brzmiały, niektóre w 100%, bo na przykład babcie uczyły chociażby Ewę Grochowską, która będzie tutaj nam śpiewała, tych pieśni, ona to zapamiętała, zakodowała, chce je uruchomić, chce je w pewnym sensie zliftingować, przerobić według swojego kodu genetycznego na potrzeby połączenia się z bardzo obcym środowiskiem jak muzyka elektroniczna.
Prawie że nietradycyjnym, bo wtedy nie było elektryfikacji, ale ona też w tym współczesnym świecie poszukuje rzeczy, których jeszcze nie zapoznała, nie uważa to za obce i niszczące, tylko wręcz przeciwnie, powoduje, że dzięki osadzaniu tych kompozycji w środowiskach obcych więcej się możemy dowiedzieć, inne pokłady pamięci tej genetycznej nam się uruchamiają, wierząc w to, że wszyscy z takiego wydarzenia coś dla siebie zabiorą.
Bardzo ciekawie tam byłeś w opisie tego wydarzenia opisany, bo Ewa Grochowska przykładowo jest opisana jako śpiew. Ty jesteś głosy dawne, ożywione. Co to znaczy konkretnie? Bo brzmi to niezwykle enigmatycznie.
To są głosy z opisów, to są głosy z taśm, które kiedyś i dostałem, i gromadziłem, i generowałem, czyli siedziałem nad odbiornikami radiowymi, które wydawały dźwięki również odległe. Nie znaczy, że po 8 miliardach lat nagle mam jakiś przesył i odczytałem to za pomocą jakiegoś specjalnego radaru. Nie. To poprzez pewną kanałowość, poprzez filtry chociażby starego sposobu nadawania sygnału radiowego, mamy wrażenie, że ktoś do nas mówi jak prawie że z Edisona wynalazku, czyli z patefonu, czy też z wałków woskowych. Coś takiego jest w tym zapisie dźwiękowym, że od razu mamy wrażenie, że ten zapis dźwiękowy miał miejsce około 100 lat temu. Bawiąc się takim wrażeniem, sprawiamy, że te głosy się wydają ożywione, czy też wywołane z jakichś nieistniejących technologii wtedy, sposobów zapisu, bo i takie mam, również odwracane, również w zabawach z urządzeniem fizycznym przekładane na dźwięki takie, bym powiedział, spokojniejsze czy dopuszczalne dla organizmu. Wtedy się pojawia atmosfera dobrego lektora, który nam coś chce przekazać, dobrze się go słucha, bo taki głos jest no, tutaj narratorem w tej sytuacji. Puszczanie i generowanie i proponowanie odbiorcy jest w moim mniemaniu czymś ważnym, bo to jest pierwszy instrument, jaki posiadaliśmy, czyli głos. I on jest tak w nas zakodowany, że ma największą siłę sprawczą. Pozostałe elementy nasze, generatywne, jakieś tłowe, one są no, przyjacielem takiego głosu, po to, żeby lepiej go unieść i lepiej dostarczyć do naszych receptorów, akurat w tym przypadku do tego, żeby je usłyszeć w taki sposób, jak tutaj próbujemy. Mieliśmy już kilka prób i przyznam się szczerze, że właśnie o takie rzeczy chodzi, żeby wejść w nie swoje środowisko, trochę z butami, ale zaraz się przeprosić za to, by później szlachetnie opuścić ten moment, nie wiem, ceremonii. Tak mi się wydaje, że to jest ceremonia bardziej niż koncert, pewien obrzęd, bo wszyscy są na poważnie, pewne rzeczy się dzieją w sposób improwizowany, trochę parateatralny, paraobrzędowy, poprzez tylko strzępy, które zostały nam przekazane. Im bardziej je porozrzucamy, tym lepiej dowiemy się, dlaczego one jeszcze zostały. Taką mam refleksję na dzień dzisiejszy.
Bardzo Ci dziękuję za tą refleksję. Myślę, że zachęci ona wiele osób do przyjścia na ten koncert. A jeżeli chodzi o twórców, kto jeszcze z Tobą współpracował nad tym?
Tak naprawdę to jest pomysł i projekt Ewy Grochowskiej, która tutaj będzie miała swój wkład śpiewny, czyli tak zwany dominujący główny. Ona ten projekt kuratoruje razem z Marcinem Sudzińskim, który współtworzy Phonomatic. No i jest jeszcze z nami Piotr Wróbel, czyli tubista, osoba uzupełniająca te wszystkie działania instrumentami dętymi. Jest to naprawdę atmosferyczne zjawisko, które dodatkowo do tej całej elektroniki jeszcze dodaje element wybudzenia, wzruszenia, ale takiego, bym powiedział, fizycznego, by na skraju tych trzech kultur muzycznych zaproponować tą jedną ważną, paraobrzędową, czy też głośno-przodkową, no, taką informację, przekaz, treść, również dźwięk.
No, dziękuję Ci dzisiaj bardzo za rozmowę i dziękuję, że mogłeś wpaść do nas na chwilę do studia. Mam nadzieję, że będziesz wpadał częściej i powodzenia w trakcie koncertu.
Dziękuję ślicznie. Pozdrawiam wszystkich.
A Państwa bardzo serdecznie zapraszam na koncert 16 grudnia do Phonomatic Studio i do zobaczenia w następnym odcinku.